Pierwsze z dwóch spotkań, które pozwalają wam mieć nadzieję na zdobycie brązowego medalu. Niestety po pierwszej połowie przegrywacie z D B Portem dwa do trzech.
No tak, tak, zgadza się. Szlagier można powiedzieć tej ligi, czyli mecz z D B Portem. No, D B Port w bardzo silnym składzie. Zresztą tego się spodziewaliśmy. No i cóż, na razie lepszy po przerwie. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwiąże.
Z kolei jutro wy rozdajecie karty. Ustępujący mistrz kontra może przyszły mistrz.
Tak, pretendent do mistrzostwa, zdecydowanie Castorama ma taką szansę. No my zapowiadamy walkę do samego końca, chociaż muszę przyznać, że te nasze ostatnie spotkania nie należą do, na, do najlepszych. Jeśli chodzi o naszą grę, zupełnie nic nam nie wychodzi. Nie wiem, co się stało. Może, może zawodnicy Bastionu myślą o euro już, czy są w trakcie, no bo zupełnie gra się nie klei, no ale jutro na pewno będziemy gryźć trawę i łatwo nie oddamy tego meczu.
Komu Piotr Bogucki kibicuje podczas Euro dwa tysiące dwanaście?
Komu? Hmm, kibicowałem Irlandii, no ale ni-, ni-, niestety dość szybko odpadła, a dalej chyba Hiszpania, ale nie jestem zbyt oryginalny, także Hiszpania, no Niemcy muszę przyznać, wsp-, wspaniale grają.
Wybierasz się może na któreś ze spotkań?
No nie, niestety nie mam takiego szczęścia, raczej przed telewizorem.
Michale, przy-, jesteśmy w trakcie spotkania o drugie miejsce w pierwszej lidze. Prowadzicie jak na razie dwa do jednego.
Zgadza się, ale to jest dla nas mało korzystny wynik, ponieważ chcemy stracić mniej niż pięć bramek i strzelić więcej niż osiem. To doprowadzi do naszego, do naszych najlepszego ataku i obrony. Bo ponieważ straciliśmy szansę już na pierwsze miejsce, przegrywając y, ostatni mecz z Interflorą.
Macie w tym spotkaniu przewagę, wiele sytuacji bramkowych stworzyliście, jednak szwankuje skuteczność.
Ale to już jest od wielu spotkań. Większość zespołów z nami po prostu staje z tyłu, niczym Chelsea. I ciężko jest naprawdę im strzelić, bo pięciu y, obrońców to jest ciężko.
Michale, zmieńmy trochę temat, zajmijmy się Euro. Komu kibicujesz?
Kibicowałem oczywiście Polsce, a na tą chwilę wiadomo, najlepszą piłkę moim zdaniem na świecie gra Hiszpania i jestem za tym, aby Hiszpania to zdobyła.
Kończy się sezon wiosna dwa tysiące dwunasty. Jak w skrócie go ocenisz?
W skrócie, w skrócie ocenię tak, że właśnie był krótki ten sezon. On, on ze względu na, na Euro troszkę się w tym czasie skrócił, ale cieszę się, że jakoś drużynom mogliśmy dopasować te godziny, którzy, które oni sobie wybierają, z uwzględnieniem tego, że zdążą na mecz do domu i, i będą mogli sobie spokojnie oglądać Euro. No na pewno poziom, poziom, poziom na lidze jest, jest coraz wyższy. Cieszy, cieszy mnie zaangażowanie tych zawodników. Nieraz emocje biorą też górę, ale, ale każdy wychodzi jakoś z tej opresji i na pewno szacunek tutaj jest pod każdym względem do każdego zawodnika widzę jest odwzajemniony.
Podobnie jak w edycji jesiennej, tak samo podczas wiosny sprawa mistrzostwa waży się w ostatnim spotkaniu, w ostatniej kolejce.
No tak się terminarz akurat składa, układa, że, że właśnie w tych ostatnich kolejkach są decydujące mecze. Stąd też, jak wcześniej powiedziałem, emocje są bardzo duże i zespoły bardzo mocno mobilizują się. Myślę, że jest to atrakcja tej ligi, że właśnie do końca gramy, że te końcowe, końcowe mecze nie są przysłowiową pietruszkę, a gra o coś, o, o najwyższe cele, a myślę, że w piłce to jest to najważniejsze.
Dobrze, skończmy temat ligi. Za nami mini mundial, druga edycja, finał w Szczecinie. Jak ocenisz tegoroczny poziom?
Przed rozpoczęciem drugiej edycji Mini Mundialu poziom miał być znacznie wyższy i takowy był. Cieszy, cieszy fakt, że kolejne dwie gminy dołączyły do, do naszego projektu, do zabawy, przede wszystkim dla dzieci. Uważam, że ten turniej ma rację bytu, że ten turniej odnosi sukcesy i, myśl, i, i wierzę w to, że w przyszłym roku zgłosi się jeszcze więcej gmin z większą ilością dzieci. Także jest sens, jest, jest sens pracy nad tym, bo widać radość, czy nawet łzy szczęścia tych, tych dzieci powoduje to, że gdzieś, gdzieś wraca się wspomnieniami, kiedy samemu się grało w piłkę właśnie w takich turniejach i z takich turniejów na pewno też można wyłonić tą, te perełki, które będą chciały spełnić swoje marzenia dziecięce, czyli zagrać, zagrać w jak najwyższej klasie rozgrywkowej.
No właśnie, mini mundial od pozostałych rozgrywek y, turniejów dla dzieci różni to, że podczas spotkania w każdej drużynie musi być dziewczynka.
Tak, to było założenie już od samego początku, ponieważ wiemy, jak teraz coraz więcej dziewczynek garnie się do gry w piłkę, do, do treningu, gdzie, gdzie wcześniej tylko obserwowały z trybun, z trybun jak, jak Ich pupile, czy koledzy, czy chłopacy grają. A teraz widzę, że same założyły buty i coraz więcej tych, tych dziewczynek gra i to w klubach też szczecińskich. E, dlatego też ten pomysł i ta idea, żeby właśnie w każdej drużynie były minimum dwie dziewczynki i z tych, z tych dziewczynek na pewno naprawdę widać, że można, można wybrać, wybrać te najlepsze. Tutaj też jest taki pomysł z Olimpią Szczecin, która chciałaby do, chce dołączyć do, w przyszłym roku do, do naszego projektu, która chciałaby właśnie poobserwować te dziewczynki. Być może, że, że, że uda się ściągnąć nie jedną dziewczynkę do, do, do Szczecina, do klubu, który, który zmierza ku Ekstraklasie.
Pragnione mistrzostwo stało się faktem.
No, czekaliśmy na to trzy sezony, można powiedzieć, i już mało co brakowało, a skończyłoby się tak jak w poprzednim sezonie. No ale całe szczęście daliśmy radę i chwała chłopakom za to, że graliśmy do końca i no ciężko tak powiedzieć na gorąco, bo były naprawdę wielkie braki kadrowe, no ale udało się wreszcie.
Wróciliście z dalekiej podróży, po pierwszej połowie przegrywaliście jeden do trzech, później doprowadziliście do remisu. Brakowało tej jednej, jedynej bramki zwycięskiej, udało się. Mistrzostwo, tytuł Króla Strzelców prawdopodobnie też trafił w wasze ręce. Czego chcieć więcej?
No, brakuje z tamtego roku obrony. Były trzy trofea na jednej tacy, można powiedzieć. No, było naprawdę, sezon był ciężki, bo mówię, były naprawdę różne mecze, że graliśmy przykładowo e, sześciu, nawet jednego na zmianę nie było. Dzisiaj decydujący mecz. E, znowu się, mówię, tak sytuacja e, powtarza z poprzedniego sezonu, że jest tylko jeden na zmianę, ale e, mówię, no chyba uratowało nas to, że po prostu graliśmy spokojnie i do końca.
Pańska drużyna została wyprzedzona przez Castoramę, jesteście wicemistrzem Szczecińskiej Ligi Piłki Nożnej. Gratulujemy.
Dziękuję. Właśnie, niedosyt, <laughs> niedosyt, bo mecz naprawdę był bardzo wyrównany. No nie ukrywam, że liczyłem na, na jakiś malutki remisik, ewentualnie zwycięstwo, a była, była ku temu okazja, bo Bastion łatwo skóry nie oddawał. E, liczyłem też na to, że Castorama była troszeczkę osłabiona i, i, i tutaj myślałem, że jednak będzie jakiś remisek, ewentualnie Bastion wygra. Nie udało się. No, z drugiego miejsca też się trzeba cieszyć. W takim gronie, także Uważam, że to też jest jakiś sukces dla nas.
Właśnie, po pierwszej połowie Bastion prowadził trzy do jednego, Greorex wciąż był mistrzem, później trzy do trzech. Niestety dopiero w końcówce Castorama odebrała mistrzostwo Greorexowi.
Tak, właśnie, już się cieszyłem, że to, to mistrzostwo już jest. No niestety Castorama widać, że gra do końca, a nie wiem, co się stało z Bastionem, że tak sobie odpuścił, bo faktycznie prowadzili dwoma, cały czas dwoma, kontrolowali troszeczkę grę. No niestety, nie wiem, opadli może z sił yy, i, i to się zemściło niestety.